Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym kółeczku. Dzisiaj mamy środę, dziewiątego października. Tak? Tak, października. Generalnie wyjechałem siódmego, czyli dwa dni temu i o, zrobiliśmy tak z Iwonką. E, ładowaliśmy się w Polsce, jechaliśmy pod granicę czeską. Znaczy no do Czech pojechaliśmy rozładować i stamtąd na Węgry, do Budapesztu. Jesteśmy obecnie w Budapeszcie. Tutaj ładujemy towar i jedziemy do Niemiec. Także moi drodzy, zaczynamy kolejne kółko. Witam was serdecznie i widzimy się po załadunku.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까. 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지
O, poładowane, moi drodzy. Tak więc przebijamy się przez Budapeszt. Mamy do zrobienia tysiąc sto trzydzieści kilometrów. Jutro rozładunek o ósmej rano. Tak więc mamy co robić. Mm, byle tylko wyjechać, kurde, z Budapesztu, bo nienawidzę jeździć, kurczę, po takich dużych aglomeracjach. Z tego względu, że po prostu no, są zakorkowane te miasta. Nie lubię tego. No ale dobra, jedziemy.
No, wyjechaliśmy z Budapesztu. Tak więc zmierzamy na Niemcy. No. Że już następne planowanie dostałem. Jutro w Niemczech ładujemy, jedziemy na Holandię. Zobaczymy, co następne będzie. Jak na razie to takie małe, krótkie dystanse nam się zapowiadają. Jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. No ale dobra.
Za kilometr trzymaj się.
Jedziemy dalej.
No jeszcze pogoda nam się spierdzieliła. <laughs> Spierdzieliła. No deszcz pada po prostu, no. Bo mamy jesień, nie? No, także kurczę. Ale przynajmniej szyba będzie czysta. Bo wczoraj powiem wam tak, e, zajechałem na stację zatankować, umyłem szybę i po dwóch godzinach patrzę, szyba znowu upierdzielona tak samo, nie? No, także chociaż szybka będzie czysta. A, jakiś koreczek nam się zrobił. A, roboty drogowe i dlatego. Ale co jest grane? No ale dobra. I znowu stoimy. <laughs> Po prostu szok. No ale cóż, no. Niby na goglach pokazuje, że jakiś wypadek plus dziesięć minut. No zobaczymy. Tak to wygląda. Jedziemy. No, generalnie nawigacja pokazuje mi, że będę koło północy. Czyli trzeba liczyć jakieś godzinę, półtorej więcej. Z tego względu, że no, dzieje się co dzieje na drodze. Tak więc nie przeskoczymy tego, a dojechać musimy. Tak więc, moi drodzy, jedziemy się. Po prostu toczymy i tyle, no co. Ech. <laughs> Środa.
Można powiedzieć, że prawie pół tygodnia, no, wiecie co. Nie będę tutaj przeklinał. Dobra, lecimy. No, moi drodzy, czekajcie, szybę zamknę. siedemnasta dwadzieścia osiem, Czechy aktualnie. Blisko granicy z Niemcami jesteśmy już. Tak więc coraz bliżej. Mamy pięćset trzydzieści siedem kilometrów jeszcze do zrobienia. Czyli nie jest źle. Zważywszy na to, że mieliśmy jakieś tysiąc dwieście? Jakoś tak chyba. O, to znowu zaczyna się gonitwa. Jak ja to uwielbiam, nie? Jest to pięknie. No ale dobra, nie ma co narzekać, sam taką robotę wybrałem. Dobra, jedziemy.
O, halo, halo, dzień dobry moi drodzy. Czwartek. Tak, wiem, nie, nie pożegnałem się z wami wczoraj. E, generalnie co, około północy stanąłem e, niedaleko miejsca rozładunku. Tak więc zrobiliśmy niecałe tysiąc dwieście kilometrów. Udało się. Teraz co, moi drodzy, załadowani, jedziemy do Holandii. A stamtąd wracamy z powrotem na Niemcy. I jutro ładujemy się i kierunek Irlandia. Tak więc, moi drodzy, Będziemy płynąć parostatkiem w piękny rejs. <laughs> Nie, ale tak szczerze mówiąc, to powiem wam, uwielbiam kierunek właśnie Anglia, Irlandia. Mógłbym tam cały czas jeździć. Po prostu, no najbardziej mi tak podpasowało. Pewnie dlatego, że na Anglii mam kupę znajomych i rodzinę. Do tego jeszcze na Irlandii też mam paru znajomych. Tylko że czasami brakuje tego czasu, żeby ich odwiedzić. Czasami się przejeżdża przez te miejscowości, gdzie oni mieszkają. No ale brakuje czasu. Fajnie by było się spotkać, tym bardziej, że z tymi ludźmi, no, jeżeli chodzi o Irlandię, z tymi znajomymi, no, powiem wam, no, z dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat się nie widziałem. Kontakt jest, facebookowy, no ale jest. No ale fajnie by było się spotkać. Wiecie, porozmawiać tak twarzą w twarz, kurczę, powspominać. No ale wiadomo, taka praca, nie inna. I po prostu czasami brakuje tego czasu. No ale cóż, dobra. Jedziemy. Pędzimy na rozładunek. I wtedy wracamy z powrotem. Ustawiamy się blisko miejsca załadunku. Jutro ładujemy i do Irlandii. No, no także lecimy. <clears throat> czternasta pięćdziesiąt sześć, po rozładunku już jesteśmy. W międzyczasie jeszcze obiad zjadłem. Kawa wypita. Tak więc jedziemy w stronę Niemiec. Daleko nie mamy, bo sto trzydzieści trzy kilometry nam zostały. Tak więc nie śpieszymy się. Jedziemy sobie powoli. Powiem wam, ta pogoda, kurczę, no nieciekawa jest, bo kurczę, raz słońce świeci, raz, kurde, deszcz pada. Do tego jeszcze wieje. Taka, wiecie, taki miszmasz. No ale dobra.
Halo, halo, dzień dobry moi drodzy. Jesteśmy już na załadunku, także czekamy. I bardzo przyjazna firma, bardzo miły personel. Nawet uraczyli mnie kawą. Proszę bardzo. <laughs> Także bajunia. Takie firmy się szanuje. Coś pięknego. I to na Niemczech. <laughs> No. Tak więc e, dzisiaj mamy jedenasty. Czwartek. I mamy prom na jutro. Na osiemnastą trzydzieści. Z Cherbourga do Dublina. Płyniemy Irishem. Tak więc co? Staniemy sobie e, przed granicą belgijską. E, belgijską, francuską. I rano po prostu wystartujemy, żeby zdążyć na prom. Jeżeli czas pozwoli, zajedziemy na plażę normandzkie. Albo, już wiem, czego jeszcze nie widziałem. E, tak jak jest ten słynny kościół, na którym zawisł spadochroniarz i udawał martwego, jak przechodziły, przechodzi, przechodziły patrole niemieckie. To po prostu jak zobaczyli, że wisi, udawał martwego i w ten sposób przeżył. Jest też właśnie na tym kościele zrobiony no manekin jest po prostu żołnierza na spadochronie, jak wisi. I zobaczymy, spróbujemy to zobaczyć, jeżeli czas pozwoli. No. Powiem wam, że chciałbym do końca zwiedzić całą Normandię. No inne, jakoś tak wiecie, uwielbiam te historyczne właśnie na temat drugiej wojny światowej. Bardzo uwielbiam takie miejsca zachowane. Niektórzy u nas w firmie to po prostu wiecie, a na Maltę, na Maltę. Ja nie chcę na Maltę. Jakoś mnie tam nie ciągnie. Po prostu bardziej wolę tutaj właśnie takie rejony, gdzie odbywały się walki podczas drugiej wojny światowej, yy, które są słynne. Chciałbym zwiedzić do końca, chciałbym zobaczyć też Monte Cassino, jakby dało radę. No i będąc w Anglii, chciałbym zobaczyć yy, miejsce, gdzie stacjonował Dywizjon trzysta trzy. O, też chciałbym to zobaczyć. No ale dobra. Czekamy na załadunek i potem jedziemy.
O, moi drodzy, jesteśmy w Belgii, ale daje te słońce. E, najwyżej tak, po prostu też nie. Heh. Dobra. E, jesteśmy w Belgii, moi drodzy. Tak więc zostało nam sto jedenaście kilometrów do parkingu. Tam stajemy, nie będziemy wjeżdżać na Francję. E, ruszymy sobie z rana i wtedy zobaczymy, ile będziemy mieli czasu. I spróbujemy zwiedzić tą Normandię. Bo już dawno nic nie było zwiedzane, a przydałoby się coś zwiedzić. Bo ciągle tylko widzicie, jak mówię, kurczę, ile zostało kilometrów i tak dalej. Ja wiem, że to bywa nudne, no ale po prostu przedstawiam wam sytuację taka, jak jest. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że jutro uda się coś zwiedzić. Bardzo chętnie bym wam chciał pokazać jeszcze jakieś miejsca. Tak więc co, widzimy się na parkingu.